Drogi księże Karolu, me życzenia bardzo skromne, lecz przeprostsze słowa, ale w nich dla ciebie, księże, serce me się chowa. Niechaj dobry Pan Bóg z nieba z Panną Świętą Matką Bożą da ci wszystko, co potrzeba, nade wszystko zdrowia. Niechaj wszystkie dary ducha dziś na tobie spoczywają, byś posługą swą na ziemi sięgnął szczęścia w, blask, w blaskach nieba i żyj sto lat albo dłużej, swym słowem serce zmieni, niech ci będzie Bóg miłością, a Maryja wspomożeniem. Szczęść Boże!
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Zatrzymajcie się Kasia, Kasia, Kasia. Dla mnie tak. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Kapłańskie ręce błogosławione, Boga witają nam one. Błogosławione kapłańskie słowa tchną w duszę życie od nowa. Czy jest łatwo oddać Bogu swoje życie, wszystko rzucić i zwyczajnie za Nim biec? Kto to pojmie, kto wyjaśni należycie? Tajemnica, cóż tu więcej można rzec? Czcigodny księże prymicjancie, księże Karolu, dużo wytrwałości w wierze i wiary za każde wypowiedziane w kierunku parafian słowo. Każdy gest i każda spełniona wieczerza kryją za sobą wielki sens. Niech każdy dzień będzie dowodem miłości do Pana Boga, a także daru, dzięki któremu będzie ksiądz mógł skutecznie dzielić swoją wiarę ze wspólnotą Kościoła. My, liturgiczna służba ołtarza, wraz z księdzem opiekunem życzymy, aby Twoje ideały kapłańskie rzucały swe promienie jak najdalej w ponure zakątki tej ziemi, a tam zrodziły obfite owoce życia wiecznego. Ciebie zaś niech Bóg Wszechmogący strzeże od niebezpieczeństw tego świata. Niech udziela Ci rady i mocy, ducha wiedzy i pobożności, a także obdarza Cię łaską kapłańską i prowadzi prawdziwą drogą wiary przez całe Twoje życie. Szczęść Boże.
Pytanie, Ania Kasia, Kasia, to ładnie, to też. Tam radę.